Hej, cześć damski, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Yy, znowu duo. Okej, powiedział sobie tego. Yy, ja Eudory nie lubię. W poprzednim odcinku już to mówiłem, więc tutaj sobie zamienimy na coś innego. Sulfuras albo ten stronnik. Yy, myślę, że Eliza tutaj będzie jednak lepszym wyborem. Yy, No, tego chyba znerfili, bo chyba w drugiej turze to przedtem działało. Albo coś źle pamiętam. Okej. Co my tu mamy? No jedni mają mocny early game, oczywiście na nich się bijemy.
Przybijamy pionę!
Yy, tu, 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 tu.
Zwycięstwo będzie twoje.
To sobie wziął coina i go od razu zagrał. Bierzemy H. Ja myślę, że weźmiemy żuczka, bo tutaj tak przegrywamy.
Razem zadacie szyku.
Chyba że on weźmie coś, co ma mało życia, a dużo ataku. On wtedy zaatakuje, rozbije boską tarczę oto i będzie żuczek dwa dwa. Plus y, on już sobie wziął mecha, więc y, nie chce mu się też wtrążalać tam. Wiadomo, że to, co bierzemy na początku, od razu nie definiuje tego, czym gramy. Chyba że mamy dwieście elo. Yy, ale no nie będę mu na razie zabierał, żeby potem się nie ułożyło tak, że w dwójkę próbujemy mechy składać. Myślę, że to jest fajniejszy wybór, szczególnie, że jesteśmy w stanie jakkolwiek skontrować jego pasywę.
Skup się, wygraną masz w zasięgu ręki.
Chyba że tak, chyba że on nic nie będzie miał. Ajaj. No, pechowy ziomek. <clears throat> Taka postać na starta ma awka.
I pyk, kolejny zadowolony klient.
Dobra. Hmm, aha, no i teraz już kupił. No dobra. Też goś spela wziął? Zastanawiam się, co on mógł zrobić, że nie brał stronnika, tylko yy, coś innego. Jaki tam mógł być spell? Ale kurde, nie mam pojęcia. Musiałem wziąć sobie spela za jeden, zrolować karczmę i wziąć jeszcze innego spela za jeden, żeby to miało jakikolwiek sens. Ale w ręce chyba nic nie miał, jak widziałem. Nie wiem, musiałem jakąś powtórkę sobie obejrzeć. Wydaje mi się, że po prostu nie zdążył wykonać pierwszej tury. Rekaniszu z Sylwaną. No tutaj nie będą mieli nic na razie zbustowanego raczej. Oboje drugi level, więc po jednym stronniku będą mieli.
Nie do wiary, żeś tak daleko.
Ajaj. No tutaj przegrywamy. Niestety.
Może to i lepiej, że tak wyszło, bo jakby ten się rozbił, to byśmy dostali jeszcze więcej dipsa.
Dobrze cię znowu widzieć.
Okej. Okay. Hem, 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 hem. Dobra. Odkrywamy stronnika z naszego poziomu. Bierzemy tego gnoja. On jest bardzo fajny.
Zrobię co w mojej mocy.
Bierzemy też jego, żeby mieć darmowe przekazania.
Mam nadzieję, że lubisz spacer.
I bierzemy sobie to. On ma boską tarczę, dlatego przekażę to jemu. No, w sumie samych lepszych stronników pod to. Jakby sobie to zagrał albo na boską tarczę, albo na automatona, to fajnie po prostu zadziała. Zawsze jest to dips jakiś większy. No my na razie mamy taki miszmasz na tym stole. Ale uważam, że dobrze skorzystałem z tej pasywy, bo od razu dostaliśmy tego. W tej meczu on jest trochę słabszym wrażeniem niż był w poprzednim sezonie, ale dalej uwielbiam tego stronnika.
Jesteś dla mnie jak harcerz wesoły.
On tak fajnie wchodzi. Hmm, kurde, zły hit tutaj. Zły dotyk. Tutaj też. O Jezus, no dobra. Mógł być winek, ale remis.
A to peszek.
Hmm. Myślę, że zrobimy tak, że weźmiemy sobie jego. Od razu zagrywam. Rolka. Yy... Hmm. Tutaj weźmiemy sobie tego spela. Każdy, kto ogląda dłużej, wie, że go uwielbiam. A myślę, że fajnie też zadziała nam. No, następnie sobie ulepszymy level oczywiście i będziemy mogli jeszcze od razu zrolować, żeby jakiegoś stronnika z trzeciego dostać. Jak nam się troszkę poszczęści. To sobie cały czas zmniejsza koszt tych speli. Myślałem też nad tym, ale kurde, jakoś do mnie to nie przemawia. Za dużo czekania, żeby on coś robił.
Patrzcie państwo, nikt za tobą nie nadąża.
Tutaj albo bestie, albo w sumie żywioł, żywiołki, mechy i bestie są spoko. Nagi też się da zrobić, ale to już myślę, że minął ten moment, w którym y, powinienem dostać y, tych kluczowych stronników znak. On dalej nic nie ma, o co chodzi z tym typem? Znaczy dobra, ma trzeci level sobie zraszował. Ale skoro on raszował poziomy, to czemu wziął stronnika, który daje dopiero coś, kiedy się wygra?
Taka pokrętna logika trochę.
Ciężka praca płaca.
Dobra, ulepszamy na pewno poziom. Ym, hem, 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 hem. On tu widzę, że coś z nagami próbuje. Ja skipnę sobie tutaj.
Może by tak nająć któregoś z tych tutaj.
Ech, Dam mu.
Nabierasz krzepy.
Dam mu to. Bo on będzie zagrywał sobie spele. W sumie to tak. W sumie to mi się przyda. Bo ten zaraz będzie miał... No potem już będzie czwarty level. Yy, jak dostanę ja jeszcze jednego tego albo on, no to dwie szóstki jak sobie odkryję, to może to być dla nas kluczowe. Szczególnie, że na tym stole na razie jeszcze nic nie mam. Mogę sobie tego spela teraz ogarnę, nie zużywać, tylko po prostu go kupić i przekazać. Znaczy wychodzi na to samo. Dobra, nieważne. Yy, na tych się bijemy znowu. Oboje trójki mają. My też mamy oboje trójki, więc powinniśmy być na podobnym w miarę poziomie. My tutaj będziemy polegać na naszym teammate'cie cały czas na razie.
Aloa, dajesz pochwali.
Tu widzę, że mechy będą budowane i to dość silne. Wygrywamy, no ale dużym kosztem. Świetnie, że to się rozbiło. To naprawdę hit jak z bajki był. Ten się rozbija, dobra. Powinniśmy to wy... Nie, remis oczywiście, że remis. No dobra. Mm, hmm, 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 hmm.
Jak ci się wiedzie?
Myślę, myślę i nie mogę wymyślić, co tu robić. Dobra, on mi daje jego. My sobie go zagrywamy. Dobra, czyli on sobie robi mechy. To ja mu od razu przekażę to. No, widzę, że tutaj musimy... Ja pierdzielę, no dobra. <laughs> No i ma chłop pod mechy. A pod nagi da się grać tylko jeśli jego się dostanie stosunkowo wcześnie. Jego jak się dostanie w drugiej, trzeciej turze, znaczy nie drugiej, w trzeciej, czwartej turze, yy, to tylko wtedy da się robić tak naprawdę pod nagi coś konkretnego. <clears throat> No na jego miejscu już bym wywalił te nagi. On ma już takich stronników, że nawet nie powinien próbować tych nag robić. Tak yy, jak dla mnie przynajmniej. No, dokładnie.
No, czyli ostatnio jak miałem właśnie film, jak y, teammate mi dał wszystko pod mechy, to teraz tak jak widać, y, ja jestem tym, co wszystko daje teammate'owi, no.
Patrzcie państwo, nikt za tobą nie nadąża.
Mam czterech stronników. Kurde, no ja mam wrażenie, że ci ludzie nie grają. Dobra, czwarty poziom, to dlatego. <clears throat> No to już normalny stół, ale chyba wygrywamy. Wydaje mi się, że dobre hity i to powinniśmy wygrać. No to jest jeden, tylko jeszcze taki siłacz. Szkoda, że jeszcze nie ma nic, żeby sobie przyzywać z powrotem, bo jakby dwóch tych odzyskiwał boską tarczę, to by było cudownie. Remisik. Jak na to, jak wyglądała ta tura, to myślę, że bardzo przyzwoicie.
Jak ci się wiedzie?
Mm, To i rolka i będę musiał coś... No naprawdę. Dobra. Niech będzie i tak. Ym... Dobra. Ym... Zrobię tak. Tak. Tak.
Czemu podłoga to lawa?
Czy on mi cokolwiek przekaże, czy nie?
Nowy stronnik by ci się przydał.
Tutaj nic fajnego. Ym... Tutaj nie dostanę nic wyjątkowego, ale jeszcze poczekam. Przydałby mi się ten na trójkę i to może zmienić wtedy losy gry. O, dziękuję bardzo. I przegrasz zaklęcie, otrzymujesz nową kopię, ale nie mam golda teraz na to. I dajemy atak. Pierwszy idzie on, jakby boską tarczą miał uderzyć. <clears throat> No i teraz ten stół wygląda jakkolwiek. No nie jest to stół, żeby wygrać z kimś, ale jest to stół, żeby obić komuś dużo stronników. W następnej tą szóstkę sobie odkryjemy, chyba że w końcu dostanę trzecią kopię zwiadowcy.
Jak pytasz popis, to czacha mała.
A, on pierwszy jest. No, nie spojrzałem sobie tutaj. To bez sensu stawiłem jego tak. Kurde, tylko że nie wiem co ją budować. Chłop już tutaj ma te swoje karaluchy pierdzielone, żuczki wykupione. Mechy ma mój teammate. Są znowu bestie mechy, więc tutaj nic nie zrobię. Żywiołaki, demony, żywiołaki. No jedyne co ja mógł zrobić tak naprawdę, to te kurde demony jakoś wyłożyć sobie.
Bo nic innego tutaj nie jestem w stanie logicznego zrobić. No zobaczymy zresztą, jaką tą szóstkę mi wklepi.
Jak ci się wiedzie?
Yy, tu, tu, tu. Nie, dobra. Muszę... Muszę coś w końcu dla siebie dostać. Dobra, bierzemy popiczora. I go zagrywam.
Przysięgam, to nie ja!
To mu przekażę. Dobra, nie dostałem końcowo tego zwiadowcy. Yy, to weźmiemy, tylko potrzebuję czegokolwiek do negowania Dipsa. Naprawdę. Naprawdę.
Nowy stronnik by ci się przydał.
Yy, dobra, sprzedamy tego. Zapytajmy go kulturalnie, czy chce to, bo czasem nie chce się mieć trójki tego stronnika. Ale jak on chce, to mu jak najbardziej to przekażę. Yy. Dobra, robię tak. Sprzedam jego, biorę to i modlę się o negowanie Lipsa. Niestety to nie jest negowanie Lipsa, więc jeszcze go nie zagram. Yy, dobra. Ło, dał mi go nawet od razu. Mega sympatycznie. Tutaj nawet nie liczę, że to wygramy. Tutaj raczej dost... O, ma piąty level już? Coś przegapiłem. Yy, tutaj dostaniemy na sto procent w mordę. Tutaj nie ma co liczyć na zwycięstwo niestety.
Patrzcie, pani! Nikt za tobą nie nadąża!
<clears throat> Ale dzięki tej turze już wiemy przynajmniej, co plus minus będziemy robić i jak to ma wyglądać. Yy, więc są też plusy. Tutaj musieliby hity jak z bajki siąść, myślę, żeby to wygrać. Nie są jacyś najsłabsi, co prawda, ale no, no właśnie. Tutaj wygrana jednak niestety graniczy z cudem. Nie, nic mu nie zbiliśmy. Za piętnaście chyba już nawet wejdzie to. Dobra, mamy dalej dwadzieścia cztery H P, a ja już się rozkręcam. Jeszcze chwileczka i zacznę coś robić.
Dobrze cię znowu widzieć!
Yy, dobra. Rolka. Ja tylko oglądam, czy on nie ma nic pod negowanie Dipsa dla mnie.
Nowy stronnik by ci się przydał.
Co to jest? Dobra.
Ja tylko sobie poglądam, czy on nie ma nic ten. Negowanie Dipsa. Potrzebuję negowanie damage'a, błagam. Cokolwiek. Roluj, chłopie, roluj. No i nie ma. Lipa. No nie powiem, nie jest dobrze. Myślę nad jedną rzeczą. Dobra. Trzy ryzyk fizyk.
Nie martw się, zginiesz bohaterską śmiercią.
Cztery raz, dwa, trzy, cztery, pięć demonów mamy, więc to się nie kalkuluje. Sprzedamy tak.
Może by tak nająć któregoś <laughs> z tych tutaj.
Dobra. Ale w następnym już muszę dostać tego do negowania Dipsa.
Igrzyska to lekarstwo na nudę.
Fajnie, że już ma takich stronników, ziomek. Cieszę się jego szczęściem. Mam nadzieję, że właśnie nas nie zabiłem tym. No ale wszystko zależy od tego, czy dostanę yy, demona do negowania Dipsa. Są dwa takie, które są w stanie nam pomóc. Ten właśnie na przykład, albo ten. Chłop nam pięknie zaprezentował to, czego nie mam, a bardzo bym chciał mieć. Tutaj za piętnaście znowu będzie. No i co? No i musimy w końcu dostać cokolwiek.
Dobrze cię znowu widzieć.
Tutaj nie mamy nic. Hmm. Dobra, roluję. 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 Dalej roluję. No nie, no naprawdę, to jest jakiś żart.
O chłopie. Co ty mi tu dajesz? Ja nawet tego nie zagram.
Za czarnorękiego!
I roluję. Nie, to jest żart. Nie jestem w stanie dostać jednego z dwóch demonów, yy, które są w stanie nam jakkolwiek pomóc. Nie mogę dostać po prostu jakiegokolwiek negowania Dipsa. A on, kurde, miał też stół taki, że na początku był super i przestał dostawać cokolwiek. Przegraliśmy tak naprawdę z tym, co dostajemy w karcie, bo taktyka była dobra, kurde, ta, ta taktyka działała. Naprawdę fajne rzeczy dostaliśmy, tylko nie byliśmy w stanie nadgonić bardziej. Mam nadzieję, że nas nie rozwali chłop, który, kurde, ten skipnął dwie pierwsze tury praktycznie. Ech, wszystko by zadziałało, gdybyśmy dostali jakiekolwiek normalne karty. No ale jak sami widzicie, ja nie byłem w stanie nic złożyć przez całą grę. Też przez to, że mu pomagałem, tylko że on też nie był w stanie nic dostać w karczmie dosłownie.
Patrzcie państwo, nikt za tobą nie nadąża.
No tutaj jest to niby do zrobienia. Aczkolwiek łatwo też nie będzie. O kurwa, nie, dobra. Już te żuczki są za silne chyba. Ja też nie mam takiego dipsa, żeby to rozwalić. Ten drugi musiał chyba nic nie mieć zupełnie. No, jeszcze oczywiście, że mu rozwaliło odbicie bota, zanim był w stanie odzyskać boską tarczę. Ajajaj, nie no, pomysł był dobry. Pomysł na grę był niczego sobie. Ale nie byliśmy w stanie dostać nic po prostu, żeby... żeby się wysunąć na to prowadzenie. Tragiczne, tragiczne tych stronników dostawaliśmy. No i dupa, ostatnie miejsce. Co na razie bilans to jedno pierwsze miejsce, jedno ostatnie miejsce na ten sezon. Ciekawe, czy w ogóle cokolwiek stracę, czy będzie minus zero. Chyba minus zero będzie. No, plus zero nawet, a nie minus. Jeszcze lepiej. No nic no, czasem niestety wychodzi takie coś jak dzisiaj. No nie powiem, liczyłem na fajniejsze rozdanie. No ale dobra, bywa czasem i tak, nie zawsze można być pierwszym. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!